Czy interesujesz się modą?
Nie bardzo.
To skąd takie gustowne połączenie?
Z szafy.
Twojej szafy czy podkradasz?
Z mojej szafy.
A jak robisz zakupy, to gdzie?
No to zależy, no tak naprawdę w każdym sklepie, w którym mi się coś spodoba. No nie zastanawiam się, gdzie idę. Kupuję rzeczy, które po prostu wpadają mi w oko i wydaje mi się, że będę w nich dobrze wyglądał.
Ale to są przede wszystkim sieciówki, czy raczej chodzisz po lumpach, czy kupujesz przez, in- przez internet?
Staram się nie chodzić do sieciówek i nie chodzić po lumpach, bo nie potrafię.
Czyli gdzie?
Czyli w małych sklepach. No poza spodniami, które mam, bo to są lewisy.
A jesteś w stanie nam polecić jakiś w Warszawie tutaj?
Nie bardzo.
Nie pamiętasz, gdzie się ubrałeś?
Nie, pamiętam, gdzie się ubrałem, tylko nic, co mam na sobie, nie jest z Warszawy, poza, poza koszulą, którą sobie uszyłem na miarę.
A to jeździsz gdzieś poza Warszawę, żeby robić zakupy ubraniowe?
Najbliżej chyba do Berlina.
I w Berlinie są jakieś właśnie butiki, które często odwiedzasz, czy second handy?
Tam jest cała masa małych sklepów, w których można znaleźć rzeczywiście rzeczy, które są fajne. Tam można znaleźć marki, które są nie dość, że z dobrej jakości, to jeszcze te ubrania mają coś fajnego w sobie. No, w Warszawie najczęściej można kupić jednak ubrania, które są bardzo sztampowe i można bardzo łatwo spotkać ludzi tak samo ubranych na ulicy. Tam jest większa wolność i ludzie czują się dużo swobodniej, więc ten ubiór też tam jest dużo bardziej swobodny niż w Warszawie. W Warszawie jak ktoś jest bardziej kolorowy, to od razu jest napiętnowany. Ja kolorowy nie jestem, ale akurat dzisiaj. Praca wymaga dzisiaj ode mnie tego, żebym był w koszuli.
Ale fryzury masz y, nadal ekstrawaganckie.
Staram się. Dużo eksperymentowałem z fryzurami, mam okrągłą twarz, więc muszę ją wydłużać, więc cokolwiek, co sterczy na głowie, jest dobre. Koszulę mam uszytą na miarę, spodnie mam z Levisa, pasek mam nie mam pojęcia skąd, buty nie mam pojęcia skąd, gdzieś się kupiłem w Berlinie. Eee, zegarek jak zegarek, no i tyle. I bransoletka też jak bransoletka. A okulary w drewnianych oprawkach.
A masz swojego krawca w Warszawie?
Mam.
I gdzie się mieści?
Mieści się na Żurawiej. To jest, no, trzy czwarte moich znajomych, jak już ma założyć koszulę, to właśnie idzie do niego, szyje tam koszulę, garniturę, więc też jakoś tam się załapałem.
A marynarki też tam szyjesz? Nosisz marynarki w ogóle?
Noszę marynarki, też tam szyję. No tak naprawdę jak mam nosić marynarkę czy założyć garnitur, to wolę go uszyć na miarę, ponieważ on wtedy dobrze leży, a i się nigdzie nie ciągnie, to, to zupełnie inaczej wygląda.
Jak się ubierasz, gdy, gdy nie masz żadnych zobowiązań?
Noszę trampki, krótkie spodnie i t-shirt z dużym dekoltem.